Cześć, witajcie drodzy widzowie w pierwszym odcinku z serii żniwnej w sumie na tym kanale, bo nigdy jeszcze odcinka ze żniw tutaj nie było, dlatego że po prostu nie mieliśmy w sumie zbóż. Od 4 lat nie sialiśmy zbóż. Ostatnim zbożem, które właśnie sialiśmy, to było 4 lata temu, to były 4 hektary owsa. I zaczynamy dzisiaj właśnie żniwa. Na pierwszy ogień poszło pszenżyto na 5., 6. klasie. No i co? I zaraz będziemy coś tam wiedzieć. Jak widzicie, mamy John Deere'a sprzęgniętego z D47. Tutaj wszystko napompowane koła zostały, posprawdzone szpilki, zapas założony. Ogólnie nasmarowany John Deere. Także mamy na razie zestaw przygotowany. Druga przyczepa tam stoi. Tutaj z bratem pootwieraliśmy te wrota, żeby po prostu było łatwiej nam jeździć. Stodoła wysprzątana. Mamy taki mały magazyn. Jak widzicie, ciekawi w sumie jesteśmy, jak to będzie sypało, czy to wszystko tutaj nam wejdzie. Tutaj może na żyto, ewentualnie jakby żyto nie weszło, no to w big bagi. Zobaczymy, ile tego będzie i będziemy tutaj ogarniać. Ja będę chyba małym John Deere'em woził, a brat tutaj będzie 2850 podgarniał. Także idziemy zobaczyć, co tam się dzieje, czy kombajnista już wjechał, pierwszy wjazd, czy nie wjechał, ale chyba jedzie już. Lawetka do bel. W sumie pierwszy raz ją widzicie na kanale, bo jeszcze jej nie pokazywałem, ale na razie sobie ją tak z grubsza zobaczcie, ale będzie w odcinku ze zwożenia słomy, także i tu druga D47 stoi, także mam nadzieję, że blisko mamy te kawałki, więc myślę, że nie będziemy musieli jakoś tam bardzo zmieniać tych przyczep, ale w razie W dwie stoją, także tak to wygląda. Tutaj w okolicy już 4 kombajny chodzą, także wszyscy na całego żniwują.
No halo. Najgorsza działka. Najgorsza działka.
Ziarno ogólnie grube, suchutkie.
Moi drodzy, jesteśmy po tutaj wykoszeniu tej w sumie takiej najgorszej działki, na której wam pokazywałem mieszankę gorzowską. Tutaj jest, na górze jest no sama szóstka, tutaj dołkiem nie wolno oszukiwać. No myślę, że piątka tu będzie na tym, tutaj w tym dołku. Tutaj raczej działka jest piąta klasa, całość, więc powiem wam, że przywiozłem już 4 zbiorniki z tego Dominatora 86 i dwa były takie naprawdę z czubkiem, dwa były takie normalne, więc około tam 10 ton mamy. No i wykoszone jest 2 hektary, więc jakiś tam plon około, no piątkę na pewno leci. Mogę się pokusić nawet o stwierdzenie, że te 5,5 na pewno nam tutaj oddaje to pszenżyto. Natomiast no tutaj kolega tutaj wjechał w tą działkę z piątą klasą, no to przejechaliśmy raz, że tak powiem, w koło, no to mieliśmy czubaty zbiornik, musiałem przegarniać. Tutaj jest 2 hektary, myślę, że koło szóstki może na tym kawałku sypać. Zobaczymy, jak się to wykosi, ale powiem wam, że słomy jest bardzo dużo, jak na takie rzadkie pszenżyto, bo nie jest jakoś tam bardzo mega, ale jak na takie rzadkie pszenżyto, no to mamy te, sporo tej słomy jest. Odchwaszczanie mi przepuściło na tej działce, a tu już jest trochę lepiej. Tu już nie widać tego odchwaszczania. Kontrola była zostawiona. Gdybym nie zrobił poprawki wiosną, no to byłoby naprawdę słabo. Także jak widzicie, u nas żniwa w pełni, pszenżyto w pełni dojrzałe. Także naprawdę, no co, można kosić parę dni, można nawet prasować. Słoma szeleści, tak jak mówię, no. Maksymalnie na tym kawałku myślę, że szóstki chyba nie przekroczymy. No plon nie będzie ważony, ale tak jak tu kolega już kosi, w tym roku już tutaj mamy u nas w sumie początek, on już wykosił 70 hektarów, ważyli też parę razy, więc około, mówi, że w tym zbiorniku Dominatora 86 około 3 ton może być tego pszenżyta. Ważyli tam pszenicę, no to jak był pełny to 3800, no ale wiadomo, pszenica gęstość ma większą, więc tego pszenżyta no niech będzie około 3 ton. No to mówię, no tutaj będzie <clears throat> około szóstki, tak mi się wydaje, że będzie plonowało. Tak jak się spodziewałem. No, na tej działce tutaj hektar 55 mieliśmy około 8 ton tego pszenżyta, także niecałe 5,5 ton, no ponad 5 sypie.
Także to są, tam jest szósta klasa, tu jest piąta. Myślę, że plon takiego jak się spodziewałem, taki na razie jest, fajnie to sypie. Oby po prostu jak najszybciej to skosić, żeby nie przyszły burze, bo dzisiaj mamy czwartek, a w sobotę i w niedzielę nadają. Dzisiaj, jutro kosimy. Mam nadzieję, że uda nam się te 14 hektarów tutaj wykosić. To nie jest dużo, także są chęci. Oby po prostu się sprzęt nie psuł i będziemy dalej działać. No i moi drodzy, właśnie wysypaliśmy drugi zbiornik. Tutaj mamy tą działkę 2 hektary, 10 arów. No mówię, pełny zbiornik w tym Dominatorze 86. No tam liczymy, że około tych 3 ton może być. Drugi zbiornik, jeszcze powinny być dwa, no to... Bo tak wychodzi po prostu z przejazdów, więc no plus minus te no 5,5 na pewno, nie? Mamy. Nie ważymy, no więc też wam nie powiem, jak to tam wygląda tak naprawdę. Bo może być po prostu więcej albo może być mniej. Plon jest przybliżony, wszystko idzie na paszę. Wszystko idzie na paszę, więc nie będziemy wiedzieć tak faktycznie, ile to ważyło. W sumie my jeździmy też śrutować ziarno do młyna, więc też teoretycznie jakbyśmy zapisywali, jakbym w sumie zapisywał wszystko, no to byśmy wiedzieli, ile była średnia w gospodarstwie. No ale nie wiadomo, jak to będzie, czy coś tam będziemy sprzedawać, czy nie. Być może to wszystko spiszę i po prostu będziemy wiedzieć, ile średnia z gospodarstwa wyszła. Suchutkie jest, w zębach ogólnie się fajnie kruszy, strzela. Ziarno grube. Powiem wam, że myślałem, że bardziej ta susza to przytnie, że ono dużo bardziej po prostu, że tak powiem, zeschnie się, ale nie jest źle. Naprawdę. Widać, że po prostu jest to pszenżyto, no nie ma się co oszukiwać, tak? Tu nie ma rewelacji, tu nie jest jakieś tam naprawdę bardzo gęste czy coś, bo jest pszenżyto ogólnie rzadkie. Druga sprawa, że te kłosy też nie są za wielkie, tak jak już mówiłem, to Belcanto. No widziałem tu na okolicy dużo większe kłosy. U znajomego w Melomanie na pewno te kłosy lepiej wyglądają. No i co wam powiem jeszcze, że w sumie z takiego rzadkiego pszenżyta, no to nawet grubawe to ziarno. Czy to jest w typie pszenicznym? Wygląda podobnie. Nie jest może aż tak grube jak pszenica, ale jak taka słaba pszenica.
Mamy trochę zanieczyszczenia, nie ma co. No i kurczę, tutaj mamy tą D47. To jakbym to rozgarnął, to by było w burtach. Tu mamy jeden zbiornik. Ostatnio jak byłem na wadze i miałem tak niecałe w burtach, pszenżyto właśnie też kupowałem. I tą byłem przyczepą, tylko że bez zakładek i tutaj nie było w burtach, bo tam po prostu to wyrównałem. To było 2840. Tutaj myślę, że jest równo w burtach. Myślę, że około 3 ton będzie, więc sypie mi już drugi zbiornik, tak? Jeżeli będą z tego 2, 3 przyczepy, no to około 12 ton, z 2 hektarów 10, to blisko szóstki będzie się to kręciło, tak? Zaraz mi wysypię, to wam pokażę, ile tu tego jest. No myślę, że tu na tej przyczepie D47, tutaj roga nie ma, tam roga nie ma, ale jest duża górka. Myślę, że te 2800, 3 tony.
Adam, chodź! Jeszcze.
Weź burtę obteguj.
Nie ma już.
Moi drodzy, jesteśmy na następnym kawałku, mamy tutaj skoszony hektar. No i jak widzicie, ta D47 z nadstawkami, no taka fajna, już powiem wam, że już jest troszeczkę więcej niż ostatnio, także no koło szóstki się to wszystko kręci, tak po prostu zaktualizuję wam, bo następne pole i tutaj nie mamy żadnej czwartej B, tylko cała działka mamy piątkę. Także koło szóstki się to kręci.